Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia, czyli naszych sobotnich spotkań, gdzie mam ogromną przyjemność komentować, opisywać, analizować różne zdarzenia z obszaru polityki, mediów, kultury, informacji, sztuki czasami, no, z różnych obszarów, które są ciekawe, interesujące, które warto czasami skomentować, opisać, bo może się czegoś dowiemy ciekawego o astrologii, o tym, jak ona działa w codziennym życiu. Lubię wyłapywać takie różne związki przyczynowo-skutkowe, różne zależności, różne historie, które mogą być bardzo ciekawe w kontekście astrologii. Oczywiście to są czasami jakieś takie pojedyncze historie, jakieś fenomeny, jakieś dziwne zjawiska. Takie, lubię wygrzebywać różne e, takie historie, ponieważ one mogą być bardzo ciekawe od strony astrologicznej. Co takiego ostatnio ciekawego, interesującego się dzieje? Ciekawa historia związana z takimi fenomenami typowymi dla łączenia się pewnych zjawisk w pary, czyli synchroniczność. Carl Gustav Jung, wielki psychoterapeuta i psycholog, stworzył pojęcie synchroniczności. On zakładał, że w naturze zdarzają się przypadki, zresztą nie, nie zdarzają się one, cały czas trwają, mianowicie między naszymi procesami wewnętrznymi, psychicznymi, duchowymi, emocjonalnymi, a światem zewnętrznym pojawiają się różne więzi, różne związki, takie, które, którym zaprzecza racjonalny umysł. Czyli na przykład, nie wiem, widzimy, że leci ptak, albo przeleciał kot, albo prze-, przeskoczył nam kot drogę, albo zobaczyliśmy zakonnicę czy kominiarza. To dla nas jest to jakiś znak. My to interpretujemy jako przesądy, prawda, różne zjawiska, z kimś rozmawiamy, ktoś mówił, o właśnie o tobie myślałem, a ty dzwonisz do mnie, albo coś takiego. No i między innymi takimi synchronicznościami są zjawiska, które łączą się w pary. Czyli z jakichś dziwnych, zaskakujących, nieracjonalnych powodów w pewnym momencie zda- zaczynają się zdarzać zjawiska, które trudno logicznie połączyć. Takim zjawiskiem, takim zdarzeniem, w których właśnie ta synchroniczność się przejawia, a zarazem pewnego rodzaju też i astrologiczny wpływ, miało miejsce, e, miało miejsce coś, co niedawno się zdarzyło, czyli e, na autostradzie A dwa w ciągu jednego dnia, w ciągu dosłownie w odległości kilkunastu godzin miały miejsce zdarzenia, które połączyły się w pary. Po prostu nastąpiły zjawiska, które trudno wytłumaczyć, czyli jazda pod prąd. E, W sobotę wieczorem kierowca wjeżdża pod prąd, starszy człowiek, i zdarza się z ciężarówką. Następnego dnia w niedzielę mamy do czynienia z podobnym zjawiskiem, z podobnym zdarzeniem, gdzie inny kierowca się pojawia i zaczyna, zaczyna rusz-, pojawiać się pod prąd i, w, i, i wjedzie pod prąd i dochodzi do zdarzenia. Zginęły trzy osoby w, tych, w, tych, w tym zdarzeniu. W poniedziałek następnego dnia Na, w, do, w, na T T S C, w, w, na Śląsku, w Chorzowie. Znowu pojawia się człowiek jadący pod prąd. Cała seria zdarzeń. Owszem, one się gdzieś tam y, działy, y, miały miejsce, ale tu po prostu nastąpiła cały wysyp. Potem jeszcze podobne zdarzenie miało miejsce gdzieś w Wielkopolsce, gdzie ciężarówką jechał pod prąd. No, kilkanaście zdarzeń tego typu, które zostały mniej lub bardziej y, w, w, gdzieś tam zarejestrowane, z tym dziwnym właśnie jazdą pod prąd. Moglibyśmy powiedzieć tak, no oczywiście mm, tutaj przyczyny tego bardzo różne są. W niektórych przypadkach jest to wiek tych kierowców, oni się pogubili, być może jakieś próby samobójcze, bo to też nie można wykluczyć. Być może po prostu jakieś kompletne zamieszanie. Jedna osoba gdzieś na, po prostu na mopie, czyli na parkingu się pogubiła. Ja powiem wam szczerze, ja kiedyś jechałem na takim mopie i nie mogłem wyjechać po prostu. One są tak skonstruowane, zaprojektowane. Nie wiem, czy wy mieliście czasami wrażenie. Czasami jest mop prosty. Wjeżdżacie, parking, wyjazd. Czasami trzeba się kręcić, kombinować. Po prostu architekt, plan, planista naprawdę nieźle się kombinował, żebyśmy jechali, jeździli i nie wiem po jaką cholerę. Są takie mopy. Nieważne, czy to była przyczyna racjonalna, czy nie, czy był jakiś powód, dla których to się mogło dziać. Chodzi o tę synchroniczność. I teraz jest ciekawe, czy ta synchroniczność, czy to zdarzenie mogło mieć jakieś przyczyny o charakterze innego rodzaju, na przykład astrologicznym? Otóż, e, otóż ma. trzydziestego stycznia e, w, w ruch postępowy po pięciu miesiącach ruszył Uran. Planeta Uran, która ruszyła e, właśnie, no, skończyła retrogradację i ruszyła do przodu. E, Uran to jest bardzo ciekawa planeta, e, dlatego że jej oś obrotu jest pozioma. Większość planet, wszystkie planety mają oś pionową, taką może przechyloną, mniej lub bardziej, ale Uran jest kompletnym dziwakiem, takim leżącym, czyli jego, jego obrót, jego oś obrotu jest pozioma, czyli on się toczy, tak jakby można powiedzieć. Dlatego w astrologii przyporządkowany jest różnym dziwactwom, ekstremis-, ekstremalność, ekstremistycznością, dziwa, dziwnym rzeczom, dziwnym procesom, dziwnym zjawiskom, w których nie, pewne rzeczy nie dzieją się, w, dzieją się dziwnie. Oczywiście jest patronem kreatywności, wolności, postępu, nowoczesności, bardzo takich e, nowoczesnych idei. Kreatywność jest to robienie czegoś pod prąd, czegoś, co jest dziwne, zaskakujące, bardzo nietypowe. Więc ruch Urana sprawił, że niektórzy ludzie, którzy mają pewne, oczywiście można powiedzieć zaburzenia psychiczne, może jakieś neuro, neurologiczne, może jakieś problemy się pojawiają związane z demencją lub jakieś inne tego typu zjawiska, albo w ogóle po prostu tendencje bardzo specyficznego funkcjonowania umysłu, reagują na to, zareagowali po prostu jakimś gwałtownym, dziwną reakcją takiego właśnie pójścia pod prąd. Sami mówimy metaforycznie, używamy takiego pojęcia pójść pod prąd, czyli zrobić coś nietypowo, niekonwencjonalnie, oryginalnie. Owszem, to może być bardzo twórczy, bardzo kreatywny proces, nowoczesny, bardzo taki pchający świat do przodu, ale równie dobrze może przejawiać się, być przejawem po prostu jakiejś ekstremy, jakiegoś, jakiegoś szaleństwa, jakiegoś dziwactwa, jakiegoś, jakiegoś czegoś, czegoś bardzo takiego, no, strasznie dziw-, bardzo negatywnego. No, no, tutaj mamy te wypadki, te zdarzenia, że ktoś jedzie po prostu totalnie, że totalnie po prostu wszyscy jadą, taki kierowca sobie myśli, kurczę, dziwni ludzie, no po prostu wszyscy jadą pod prąd, no zwariowali, nie? No i to jest niestety właśnie takie też, może ja sobie trochę żartuję, chociaż to zdarzenie akurat nie jest może żartem, bo zginęli ludzie. No i w, ta historia może nie jest śmieszna, no ale jest uraniczna, jest dziwna. Inne zdarzenie, które też nakłada się na zmianę biegu planety. Mianowicie, w, mianowicie we wtorek Jowisz zmienił również na swój bieg na postępowy, a był długo w retrogradacji w Bliźniętach. No jest w, na wygnaniu. W Bliźniętach Jowisz, normalną jego pozycją jest strzelec, czyli jego władztwem, więc Jowisz w, w Bliźniętach jest na wygnaniu, czyli w pozycji nieharmonijnej dla niej. Wygnanie, czyli takie uszkodzenie planety. No i tenże Jowisz, cofając się tym ruchem wstecznym w tych Bliźniętach, będąc w retrogradacji, no, jego energia w postępu, rozwoju, informacji, prawda, bo to informacja jest też kluczem bardzo ważnym. Bliźnięta są odpowiedzialne za informację, komunikację, Jowisz za ekspansję, za poszerzanie granic. No i co się ciekawego zdarzyło? Mianowicie zaczęły się klarować pomysły Donalda Trumpa na rozwiązanie różnych problemów światowych. No i niektóre są bardzo dziwne. Na przykład ogłosił, że żeby ogłosić wysiedlenie strefy Gazy, tam gdzie są Palestyńczycy, gdzie ma miejsce wojna, żeby wysiedlić strefę Gazy, żeby tam po prostu, no nie wiem, no w zasadzie, no, żeby wpuścić Izrael. Oczywiście pomysł może się wydawać absurdalny, on nie jest do końca absurdalny. On był, on miałby pewien sens, gdyby na przykład inne państwa arabskie udostępniły miejsce dla Palestyńczyków, no dały im siedziby, dały im jakiś przestrzeń, co jest oczywiście możliwe. To też jest zaskakujące, dlaczego mając, świat ma pretensje do Izraela, że jest taki zły, okrutny wobec Palestyńczyków, że ich e, prześladuje, a państwa arabskie nie robią kompletnie nic w tym, w, w tym, w tym rzeczy, żeby cokolwiek im pomóc. Egipt ich nie wpuszcza, Jordania, e, Liban absolutnie nie, bogate kraje arabskie, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska kompletnie nic. Opętają, o, jakby oganiają się od tych Palestyńczyków i także po cichu licząc, że Izrael załatwi te rzeczy. Drugi temat to jest y, wojna w Ukrainie. No, to też jest temat. No i znowu niedawno, pod koniec stycznia, zaczęły się ukazywać pewne przecieki, które trudno powiedzieć, czy są prawdziwe, czy to jest tylko rosyjska dezinformacja na temat amerykańskiego planu rozwiązania sytuacji w Ukrainie. Między innymi jednym z nich jest to, że Ukraina absolutnie zostanie zakaz wejścia do strefy NATO, do NATO, że dopiero w, do Unii może wejść w dwa tysiące trzydziestym roku, że nie będzie się upominała o zwrot utraconych ziem. Na pocieszenie tylko tyle, że nie będzie musiało rozbrajać swojej armii. Ale cała reszta jest po prostu, no <laughs> mówiąc najogólniej, byłaby to po prostu plunięcie w twarz Ukraińcy, Ukraińcom i to jest, to jest tak poniżające propozycje, że aż trudno uwierzyć, ale nie możemy powiedzieć, że niemożliwe. A może rzeczywiście to jest prawda? A może to jest jakaś strategia negocjacyjna? A może Amerykanie rzeczywiście tak myślą? Co więcej, zawieszenie miałoby... Mia-, Trump powiedział, że zakończy wojnę w jeden dzień. Potem się okazało, że nie w jeden dzień, bo się nie da. I się pojawiło z tego już sto dni. dwudziestego kwietnia ma zostać ogłoszony wstępny rozejm. A dziewiątego maja pokój ma nastąpić. No to dziewiątego maja, jeżeli ma nastąpić pokój, czyli yy, w dzień zwycięstwa Związku Radzieckiego, prawda? Związek Radziecki obchodzi Dzień Zwycięstwa dziewiątego maja, bo yy, na Zachodzie był ósmego maja zakończenie w-, działań wojennych w Niemczech, w Berlinie, kapitulacja Niemiec. Więc od razu śmierdzi nam to rosyjską jakąś tam ustawką, no bo Amerykanie by chcieli takie prezenty składać, że dziewiątego maja ma być Dzień Zwycięstwa. Dziwne by to było. Co więcej, jeszcze jakieś słuchy się tu pojawiają o tym, że znoszenie, znoszenie sankcji wobec Rosji. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że jest to rosyjska ustawka, że jest to przeciek celowo skierowany, aczkolwiek Amerykanie mogą całkiem tego nie demontować, dementować. Czyli można powiedzieć, że jest w tym jakaś gra. Jest w tym jakaś gra, no ale Jowisz ruszył do przodu, zaczyna się wielka gra, można powiedzieć, tak? Jowiszowa, informacyjna, komunikacyjna, czyli zaczyna się taka opowieść o tym, coś się zaczyna dziać, coś się zaczyna tutaj wyłaniać i w tym całym systemie. Oczywiście inne informacje tutaj, oczywiście widzieliśmy historię z wojną celną. Zaczęła się wojna celna. No ona się tak zaczęła, trochę się zawiesiła, bo tu z Meksykiem, z Kanadą miały być i trochę się zaczyna tak, no bo to negocjacje, prawda? Najpierw wam przywalimy, ale potem się zastanowimy, może niekoniecznie i taka gra i taka, takie rozgrywki, można powiedzieć, tego typu, no nie są tu zaskoczeniem. Trump, Donald Trump jest znany z tego, że umie negocjować i potrafi to robić twardo bardzo. No, ale tak się zaczęło mocno przyspieszać, to się wszyscy zgodzimy i to widać bardzo mocno, więc to jest bardzo ciekawe takie procesy, które związane są z ruszeniem do przodu planet, Uranem, z tym, z tymi dziwnymi, dziwa, dziwnymi zdarzeniami w Polsce na tej autostradach i drogach i w, z tym Jowiszem, który uruchamia ekspansywne, bardzo mocne procesy o charakterze politycznym, społecznym, medialnym. Ciekawa rzecz. E, przypominam o tym, że nadal możecie kupować jeszcze horoskop na dwa tysiące dwudziesty piąty, niebieską książeczkę i astrokalendarium na dwa tysiące dwudziesty piąty. Warto mieć, mimo że jest luty, warto mieć astrokalendarium. Ja powiedziałem, że ja już mam jeszcze, ja jeszcze mam kalendarze astrologiczne Pręgla z lat trzydziestych przedwojenne, bo warto je mieć. E, Są też w wersji w wersji elektronicznej, czyli jako e-booki, prawda? Możecie sobie kupić je w wersji elektronicznej, nie papiery, nie jako papier. Ale najciekawsze, najważniejsze, co mam do zaproponowania Wam z okazji walentynek. Z okazji walentynek od poniedziałku aż do środy, od dziesiątego do dwunastego lutego, na wszystkie kursy online, które są w sklepie na solarius kropka p l, astrologiczne i tarot, na wszystkie te kursy obniżka pięćdziesiąt procent. Atrakcyjne kursy astrologii, kurs astrologii dla początkujących, astrologii porównawczej, astrologii medycznej, astrologii w elekcyjnej, w wszystko, co ciekawego w tym, w tych, na tych warsztatach spotkacie. Zachęcam, zapraszam, zajrzyjcie do sklepu, pięćdziesiąt procent obniżka. Atrakcyjne kursy wideo w formie wideo, bardzo solidne, bardzo dobrze, wydaje mi się, zrobione. Możecie skorzystać z nich, pięćdziesiąt procent zniżki tylko do środy, od poniedziałku do środy. Zapraszam serdecznie. Przy okazji jeszcze informuję, w dwu-, od dwudziestego do dwudziestego trzeciego marca w Nałęczowie organizujemy warsztat astrologiczny Ja, Ty, Związki, Relacje, Miłość, Seks, Partnerstwo. Czyli co, jak horoskop, jak, y, astrologia, jak Twoje układy astrologiczne wpływają na Twoje związki, na Twoje relacje, na miłość, na relacyjność, na seksualność. O tym właśnie jest ten warsztat. Zapraszam wszystkich, singli, pary, tych, którzy próbują zrozumieć swoje układy partnersko-relacyjne, próbują się zastanowić nad czym, co jest grane u mnie w partnerstwie. I to będzie na pewno też dobra okazja do tego, żeby potrenować na ten temat. My się widzimy w poniedziałek na astrologicznym raporcie tygodniowym. Zapraszam również za tydzień. Dziękuję serdecznie.